Julka, ty, bo zima nam ucieknie. Będzie normalnie się działo i będzie się działo. Będzie bombowo, będzie szałowo, będzie narciarsko, bo będzie zimowo. I tyle. <laughs>
Chyba znowu zapomniałem, jak się jeździ wężem.
A będą dzisiaj placki? Bardzo polecamy ten obóz, zapraszamy.
Bawi się fantastycznie.
O, jest super, jeździmy na nartach, szalejemy. Najlepsze wyjazdy z Human Sportem, polecam.
Jesteśmy na najlepszym wyjaździe z Human Sportem.
Jak po pierwszym dniu, trenerze?
No. Proszę Państwa, no mam wrażenie, że jest zimowo.
Poczekaj.
Mam wrażenie, że, że zadajesz zbyt trudne pytania jak na tę okoliczność. Właśnie, czy ja będę odpowiadał? No po prostu pomacham do wszystkich.